Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj szykujemy małą wkrętkę. Jako że padł akumulator w samochodzie, pożyczymy od Izy auto. No i wyślemy jej skasowane, właściwie zdjęcie skasowanego auta. Zobaczymy, jak to będzie. Ejmse, sprawdź to. <clears throat> No mamy auto Izy. Skoda Roomster. No fajna nawet. Fajnie się jeździ. Zaraz pójdziemy przy okazji zrobić zakupy do Tesco. Uff, dostaniemy mocno pierdol za to, co robimy, ale zobaczymy. Chmielu zadzwonił do Izy, nakręcił ją. O kurwa, tak mi się chce śmiać, że nie mogę się opanować. Mówię mu, że dała mi samochód, dała mu samochód, a ten rozjebał. Iza, co się stało, to Jezus Maria. Wiesz co, no nie wiem, zobacz to zdjęcie na Messengerze i odzwoń do mnie. Dobra? Zobacz sobie zdjęcie na Messengerze i odzwoń do mnie. No Iza, no. Zobacz tą fotkę i odzwoń. Dobra? No. Poczekaj, poczekaj chwilę, bo mi się łapy trzęsą.
Stało ci się coś, pytam się.
Nie, nie stało się nic.
To była twoja wina?
No, delikatnie.
I co teraz? Ja się zajebę, kurwa.
No sorry Iza, no kurde, w poślizg spadłem.
No to Artur, prosiłam cię, kurwa, jadę z tobą, wiedziałam, czułam to, kurwa. Dlatego chciałam z tobą jechać, czułam to, rozumiesz? I co ja, kurwa, teraz powiem rodzicom?
No właśnie, no.
Przecież mnie zapierdolą.
Kurde, no Iza, przepraszam, no.
No i co ja teraz zrobię? Jak ja będę jeździć?
Słuchaj, no to może lepiej, że z tobą nie pojechałem.
No kurwa, przecież mnie zajebią.
No Iza, no.
No i co ja teraz zrobię z tym samochodem?
Kurde, no Iza, poczekaj, wiesz co, spokojnie, Chmielu do ciebie podjedzie, po ciebie niedługo.
No czekam na niego, kurwa, i nie jedzie. Ja też muszę, no nie, Jezu, dlaczego ty to zrobiłeś? Boże, dlaczego ja mam Jakiego jebanego pecha, kurwa.
Dobrze, uspokój się, Izuń. Spokojnie, dogadamy się.
No bo teraz co zrobię, kurwa, samochód do kasacji, przecież go się nie zrobi, kurwa.
Dobrze. Dobrze, spokojnie, dogadamy się. Opanuj się.
Nie dogadamy się, kurwa, nie dogadamy się, Artur. Mówiłam ci, kurwa, pojadę z tobą, no.
Opanuj się, Iza. Dobrze, Iza, spokojnie, pogadamy. Zaraz...
Ale nie będą dzwonić do mojego ojca, tam nie ma żadnego numeru.
Nie, spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Nie może on wiedzieć o niczym.
Dobra, dobra. Zaraz Chmielu podjedzie, to...
Ale co tam jest uszkodzone w ogóle? Cały jest przód?
No rozjebany jest... No rozjebany jest cały.
No to kurwa, dlaczego tak szybko jeździsz? To chuja, ja jeżdżę i nic się nie dzieje, kurwa. Wiedziałam, czułam, kurwa, to czułam po prostu, że się rozjebiesz dzisiaj. No i teraz, kurwa, ani samochodu, ani kurwa kasy, ani nic, kurwa. Przecież mnie zapierdolą, jak tego nie zrobię. Zajebią mnie, kurwa.
Dobra, Iza. Zaraz, zaraz Chmielu.
No nie dobra, Artur, dla ciebie to może kurwa nic.
Dobrze, poczekaj, zaraz, zaraz Chmielu podjedzie po ciebie i pogadamy, dobra? Na miejscu.
Dobra, niech kurwa podjeżdża, bo ja nie mam czasu. Zadzwoń do niego, bo on, poczta mi się włącza.
Dobra. Dobra, Chmielu, słuchaj. No już pogadałem z nią, nie? Ty się nie ruszaj z domu. <laughs> Ty się kurwa nie ruszaj.
No.
Pogadałem z nią. No i ten, i dobra, potrzymamy ją jeszcze tak z 5 minut i ten, i jej wyślę zdjęcie, dobra?
Dobra, tylko ona do mnie dzwoni, ty. Może ty tryb samolotowy włączę, albo nie wiem.
Dobra, na razie nic nie rób, na razie nic nie rób.
No, spoko, jak ktoś pisze na fejsie, czy dzwoni, nie wiem.
Dobra, dobra, na razie.
No, nara.
Na koniec tej akcji głupiej. Jedziemy oddać Izie samochód. Wolę już nawet nie nagrywać jej reakcji, bo rozszarpie mnie chyba dzisiaj.